Lubię, jak wchodzę do prac bazowego kibla na poranne posiedzenie. Dwie kabiny zajęte i tak siedzą. Po cichutku lokatorzy tych kabin wyczekują, kto pierwszy wyjdzie, że oni niby tutaj tylko <laughs> nosa wydmuchać. Wszechobecną ciszę narusza jedynie charakterystyczne tapanie palcy w ekrany telefonów. I tak wyczekują. W ciszy. Wtedy wchodzę ja, niczym komendant na posterunek. Zasiadam na tronie i w pełnej oprawie dźwiękowej robię to, po co tu przyszedłem. Wtem z otaczających mnie kabin zaczynają się wydobywać akompaniujące mi podobne dźwięki. Okowy ciszy zostały zerwane. Orkiestra w końcu gra w harmonii. Zapach wolności unosi się w całym pomieszczeniu, a kompanii w duchu dziękują mi za wybawienie. To ja, mistrz ceremonii, kiblowy dyrygent, wyzwoliciel stłamszonych.